Zrozumienie słowa jednorodzony. Jednorodzony znaczy po grecku monogenes. Strong, czyli znaczenie słowa. Jednorodzony, znaczenie tego słowa jest jedynak, sam lub wyjątkowy. Jednorodzony składa się z słów mono i genes, czyli sam lub wyjątkowy. Ale nacisk jest na tym, aby się nim stać, a nie być. Grecki LXX, czyli greckie tłumaczenie Biblii hebrajskiej, często również w sensie przenośnym o tym mówi, tak jak wyjątkowy, ale nie jednorodzony, bo wtedy byłoby to monogenitos. Teraz rozszerzenie słówka jedyny, czyli w sensie pierwszym, tak jak właściwy, jedyny w swoim rodzaju, tak jak nie ma nic porównywalnego, tak jak do jednego syna lub jednej córki. Jednak nacisk nie jest położony na jednorodzony, ale na jedyne dziecko, które masz. I tłumaczenie drugie, wyjątkowy. Tak jak wyjątkowy w swoim rodzaju, w swoim gatunku i w swoim związku, relacji. O wyjątkowej relacji między ojcem a jego synem. Tutaj może parę przykładów z Biblii hebrajskiej, czyli Starego Testamentu, ale nie tylko. Z LXX, tak jak mówiłem, greckie tłumaczenie. Wyjątkowy i cenny. Może sędzi? Nie będę wszystkiego czytał, tylko wyszczególnie tutaj. A było to dziecko jedyne. Nie miał bowiem oprócz niej ani syna, ani córki. Psalm 22:21. Moje jedyne życie. Psalm 25:16. Bo jestem samotny, nieszczęśliwy. I Psalm 35:17. Od lwów moje jedyne dobro. Tutaj pozaznaczałem słówka, gdzie występuje dokładnie ten monogenes. Jak widzimy, jedyne lub samotne. 7:12. Jedynego syna matki. Łukasz 8:42. Miał bowiem córkę jedynaczkę. Łukasza 9:38. To mój jedynak. Z Nowego Testamentu, tak jak mówiłem, sam lub wyjątkowy, cennym, którym się staje, cennym się stać.
Tutaj przedstawienie tych wersetów. Boga nigdy nikt nie widział, jednorodzony Syn. Łukasza 7,12. Był jedynym synem kobiety. Łukasza 8,42. Miał bowiem córkę jedynaczkę. I Jana 3,16. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Widzimy, że te słówka są cały czas w różnym zrozumieniu użyte, ale jednak to jest to samo słowo, to jest ten sam strong. Jedynaczkę, jednorodzony, jedynak i tak dalej. Jana 3,18. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego, czyli tego wyjątkowego. 1 Jana 4,9. W tym objawiło się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Jana 1,14. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Hebrajczyków 11:17, Hebrajczyków 11:17. Przez wiarę Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka. I to jedynego syna. Składał na ofiarę on, który otrzymywał obietnicę. Tutaj może zaznaczę, wiemy, że Abraham miał dwóch synów. I Łukasza 9:38. Spojrzy proszę cię na mego syna, to mój jedynak. Zrozumienie ogólne tego wszystkiego można podsumować w ten sposób. Jednorodzonym się stał, czyli wyjątkowym i bardzo cennym.